Spoko, to nagrywam. I zobaczę, jak wyjdzie teraz.
No.
To będzie próba, bo tu raczej nie będzie nic super, bo jest mało ludzi.
Mhm.
Eee.
Jezus, Jezus!
<laughs> Ka- Karo, tu raczej nie będzie nic super.
Przepraszam, przepraszam. Przepraszam.
Zostawiam to, zostawiam to. Ej.
Bo ty się ruszyła, się ruszyła i się...
<laughs> Napisałam na czacie duchów Green Safe, ale wiem, że to cię nie uratuje.
A ja miałam...
Ale zobaczysz.
Czekaj na...
Ej, ej, no dawaj, tak, masz szansę, masz szansę, masz szansę.
It's white. A!
Masz szansę to wygrać.
Dobra.
Ugrasz to.
Admin. Admin. <laughs> Boże, jaki fail.
Ugrasz to, ugrasz to, bo napisałaś pierwsza. Możesz to ugrać.
Mhm.
<laughs> Dobrze, że to się nagrywa, bo to jest dobre.
Boże. <chuckles> Brawo, Wera. Ach. Dobra.
Zagłosuj, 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 zagłosuj. Kurde, żółty nie zagłosuje. Ale to spoko, to i tak na twój plus, że tak powiem.
Mhm. No.
Na twoją korzyść.
<chuckles> Tak.
O,
O Boże.
spoko, teraz będę duchem.
Mhm. Dobra, zwołam.
Dzie- dziękuję, Spedajsi, dziękuję za bilet w jedną stronę.
Proszę bardzo, jakby. Naprawdę.
<laughs> Jestem wdzięczna.
Czekaj. Mhm.
O, dźwięk wyrzucanych śmieci jest spoko.
To nie wiem.
O, światło. Robię sobie downloada. I tak wiem, że zaraz... Ciekawe, czy zdążę. O, zdążyłam.
Ha.
O wow, Spedajsi. Kto by pomyślał.